Najbardziej popularną technologią druku 3D i również najtańszą technologią w wytwarzaniu jest to tak zwana technologia FFF bądź przez innych nazywana FDM. FFF jest to Fused Filament Fabrication, technologia, która polega na roztopieniu w głowicy drukującej naszego materiału termoplastycznego i nakładaniu go warstwa po warstwie na platformę roboczą. Jest stosunkowo tanią metodą, dostępną praktycznie rzecz biorąc dla każdego. Ale oprócz tego mamy również wiele innych technologii, które wykorzystują inne zjawiska fizyczne. Mamy taką technologię jak na przykład SLA, czyli stereolitografia, która polega na utwardzaniu światłem, wiązką światła punktów w żywicy fotoutwardzalnej. I z tego otrzymujemy bardzo dokładne modele, bardzo wytrzymałe. Również mamy możliwość używania wielu żywic światłoutwardzalnych, które też część z nich jest oczywiście biokompatybilna. Kolejną metodą wytwarzania jest tak zwany SLS, czyli Selective Laser Sintering. Jest to metoda druku 3D do zastosowań bardziej specjalistycznych, która wymaga użycia proszku i polega na zgrzewaniu punktowym wiązką laserową pyłu bądź tego proszku danego materiału. Jest to używane głównie w przemyśle z wielkim powodzeniem. Technologia druku 3D wykorzystywana do produkcji części metalowych również jest nam znana. Możemy używać w tym celu technologii takiej jak SLS, czyli zgrzewania punktowego. Możemy używać takich technologii jak BMD, czyli bardzo podobnej technologii do FFF. Nowych technologii wytwarzania, tak jak i samych materiałów, wciąż przybywa.